Halo, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Resident Evil. I od ostatniego odcinka zobaczyłem, co ja tutaj mam zrobić. To znaczy, nie spoilerowałem sobie jakoś specjalnie, ale mniej więcej wiem, co, o co tutaj chodzi. Co mam zrobić, żeby dostać ten klucz do prosektorium. I jest to... Nie, nie wiem, jak ja bym miał to y, bez internetu y, sprawdzić i załapać, jak to zrobić, ale z tego, co pamiętam, weź mi to zamknij. F. No, F. Dobra. Z tego, co pamiętam, to jest zamknięte i trzeba tak. No, zamknij mi to, zamknij mi to. I możliwe, że w tamtym odcinku już coś takiego zrobiłem, przypadkiem nawet, i nie zauważyłem. I trzeba tak, otworzyć to, po czym otworzyć to i to się powinno otworzyć teraz. Ale k- e, nie, nie wiem, jak ja bym miał... O kurde, bele. O! O, dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra, i mamy klucz. Super. Czyli... Czyli jednak internet jest potrzebny. E, tylko problem jest taki, że ja teraz nie wiem, gdzie my mamy tak naprawdę iść. E, którym się zmieniała amunicję? G. Dobra, czyli... To jest ta lepsza amunicja. Okej, weźmy sobie tą strzelbę w łapę. Jakoś pewniej się z nią czuję. E, tutaj już raczej nic nie powinno mi wyskakiwać, bo wyczyściliśmy tą okolicę w tamtym odcinku. I teraz schodzimy do prosektorium. No, dobra. O Boże, jak to się otwiera ciężko. Okej. Okay. Ej, a to nie jest ten? Głowa psa. O kurde, bele!
I was gonna be a father. Now she says he will be her father.
Stary.
No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
O kurde. Ej, ale zabrał nam głowę, dziad. Stary nam głowę zabrał. Ej, dobra, ale to jest ten. To jest ten policjant, co nie? Dobra, jest tu coś, co bym mógł... O, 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 o. Jest. Naboje, naboje do strzelby, super. Super, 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 super. Jest tu coś jeszcze? Dobra. Ej, ale to my co? Tu stary znowu będzie nas tłukł? Nie chcę tłuc się ze starym. Ja go nie lubię. On tyle naboi mi zabiera, dziad. Są naboje i jest... Dobra, dobra. Coś jeszcze? Kurde.
Dobra, co ja mogę zrobić? Mam dwie apteczki. Nie mam prochu. Zróbmy sobie może kolejną apteczkę. Albo... Wiecie co? Mam dwie apteczki, nie mam naboi za Chiny. Więc może na razie po prostu to zostawmy, może naboje będę mógł sobie zrobić. Tego nie mogę rozwalić. Dobra, wchodzimy. O kurde, straszne miejsce. Dajcie mi tu naboje, dajcie mi więcej naboi. Ja jak nic ze starym będę. Coś, coś stary będzie mnie chciał pobić. O nie! Ej, on stąd wychodził. On tu gdzieś jest. Stary gdzieś tu jest. Jak nic. Ej, straszne miejsce. O, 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 chemikalia. Kurde, nie chcę do ciebie podchodzić. Czy co, że one tak same z siebie się zamknęły, te drzwi? No dobra.
Poor deputy.
Ja pierdykam. No dobra, ej, chyba mam stąd wyjść. Jak nic tam będzie za tymi drzwiami stary, dobra. A, czyli tak same z siebie się zamknęły jednak, super. A po co ja to skopałem? Tu coś jest, głowa psa. Ej, nie! Tam, tam jest ten, skrzynka. No dobra. Coś się wydarzy. Stary przyjdzie. No, wiedziałem! Spierdzielaj. Już cię walimy na pyrę. Aż tak już się ciebie nie boję, gościu.
You ain't getting away.
O kurde. O kurde. Tam jest piła jakaś, widziałem z tyłu. Otwórz mi to, szybko, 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 szybko. Gdzie on jest? O ty kurde. Lululululu. Ej, ja mogę w to, w niego kopnąć tym? Ej, mogę w niego tym kopać. Dobra, super. O nie! Ajajaj! Spacja! Spację mogę klikać do obrony. Lecz się, lecz się, lecz się, lecz się. Ej, ja tak szybko ginę? O kurde. Ej, dobra, ale ciekawy jestem, czy po to było pokaz... O nie, w tym miejscu. No dobra, ale wiemy, że tutaj nic się nie zadzieje. Lecimy na górę po te chemikalia. Dobra, tutaj nic się nie dzieje. Ależ ja szybko umieram. Ja w każdym odcinku muszę umrzeć przynajmniej z dziesięć milionów razy, no. Dobra, no, kliknijmy na niego.
Poor deputy.
Dobra, tu nic nie było. Dobra, stary przyjdzie. I teraz tak, jeśli ja to mogę kopać, czy ja mogę te, tym uderzyć w starego? I jemu jakby... Yy, On, on jakby dostanie ogłuszenie, coś takiego. Dobra, dawaj stary. Siema. Jaki brzydki jesteś. Łysolu. Tam jest piła, ja widzę, że tam jest piła, ale co ja mogę z tą piłą zrobić?
You ain't getting away.
Pokaż mi tą piłę. Nie mogę. Za mało miejsca? Ale że jak? O kurde. La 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 la. Dobra, chwila, stop. Faktycznie mam za mało miejsca, to co ja mam zrobić? Ała, ej.
I like you for what's on the inside.
Ej no, rusz mi się, chłopie. Daj mi ten.
You know. <laughs> That gun is not gonna work the way you think it will.
O! Stary! O! Co się z nim dzieje? Ja pierdzielę! Aha! <laughs> On piłę bierze! Weź mi te lepsze naboje, daj. Od razu. No nie popierdzieliło? Co to jest? Mam piłę!
That a boy. That's the ticket.
La, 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 la. Uciekaj, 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 uciekaj. Ja go muszę skopać tym, czy jak? Kopnij to! Oła, ała, ała. Lecz się, lecz się. Obronę, mogę, obr- mogę się bronić tak naprawdę. Nie wiem, czy to jest sens. Obroniłem się. Dobra, stary, dawaj. Dobra. O! O!
You go get it now.
Ała, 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 ała. O ty kurde, staruch się wkurzył chyba.
You gonna die!
O! Się chłop zdenerwował. Dawaj go!
That's it!
A! O! Ale się dzieje.
You go get it now!
Dawaj, stary. O kurde, o kurde, ale mi wypierdzielił. Ej, jest problem, jest problem, jest problem. Nie! Tyle walki! Bo powiedz, że ja zacznę w-, nie w tym miejscu, w którym te. Powiedz, że to... Nie, no! Nie! Dobra, szybkie cięcie.
You go get it now! That's it! You go get it now!
You go get it now. Guess what? You gonna die. That's it!
Co tu się odpierdziela?
Do me a favor and stay dead.
Halo, czy my pokonaliśmy właśnie starego? Aha, dobra, piła na, na śmietnik, super. Dobra, ale dajcie mi jeszcze tutaj przejść. Ja pierdykam, starego pokonaliśmy. Jest tu coś? Jest tu coś wartościowego? <gasps> Apteczka. Pod... Miałem kilka podejść do tego, do tej walki. Mówię wam, no dramat. Patrzcie, ile apteczek stworzyłem. Wszystkie te chemikalia wykorzystałem na apteczki. Dobrze, że trochę naboi mi zostało. Po, po czwar- przy czwartym podejściu już mniej więcej wiedziałem, jaką taktykę na niego przyjąć, więc nie było dramatu. Ale ciężki dziad. Cie- ciężkie to było. A tyle ile stresu. Ja pierdykam. Dobra, dajcie mi tu coś. Proch strzelniczy. Super. Proch strzelniczy, a my nie mamy tego. Chemikaliów. Zarąbiście. Wąż? Klucz węża? Ej, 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 bo tutaj gdzieś klucz powinien być w takim razie. Tak?
To zabraliśmy. Chyba my nie mamy klucza. Dobra, zejdźmy tam na dół jeszcze raz. Szkoda, bo latarki nie ma. Kurde, ciemno jest strasznie. Dobra. Tutaj musi być jakiś klucz, mi się wydaje. Jeszcze. Stary, nie miałeś klucza? Powinien być tu klucz. W takim razie. Nie! Nie ten guzik kliknąłem. Chciałem kucnąć. Ej, no tutaj chyba nic nie ma. Kurczę, a tędy mogę wyjść? Dobra, tędy normalnie te, niby mogę wyjść. Ale...
Poor deputy.
Mm, fajnie było klucz ogarnąć. Hmm. Chyba nie mamy klucza. W tym problem. Ej, no. Lipa. Ale że... Tutaj klucz węża powinien być. Ale chyba go nie mam. No nie mam go na pewno, no ale gdzie go mogę znaleźć? Ha! No dobra, ludziska, niestety. Kolejne cięcie. Zaraz wracamy. <laughs> Dobra, ludziska, e, wracamy. E, przeczytałem, ale okazuje się, że ten klucz po prostu znajdziemy w późniejszej fazie rozgrywki, więc na razie e, no nie ma co, e, co tam się e, ścierać z tym, więc ten klucz znajdziemy później. To możemy schować. Ej, kurczę. Ta babka w ogóle tam z tego śpiewała, ja nie wiem, popierdzieliła. E, kurczę, to bym chciał, to bym chciał. To możemy na razie odłożyć, bo mamy dwie apteczki. Dobra, na razie tak. Zapiszmy sobie gierkę. Dajmy może ten na, na ten najstarszy zapis. Dobra, czyli e, tak naprawdę na razie z tym kluczem e, w prosektorium na dole nic raczej nie zrobimy. Musimy iść tą głowę włożyć. O, boję się tej babci. Ona mi coś zrobi.
Babcia. A ty jesteś upiorna. A skąd ty się tu wzięłaś? Idź mi stąd. Łej, a wcześniej tego nie było. Ojej, coś tu się... O kurde, pozmieniało tu się. Dobra, e, chwila, mapa. Mapa, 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 mapa. Tutaj coś jest. Czy to jest węża? Mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie. Aha, tutaj są też skrzynki. Czy to jest węża? Nie, kruk, kruk, kruk. Dobra, ej, to nie jestem pewny, czy ze starym mamy już spokój, bo po tym, co wcześniej było, no to kurczę, no to on się cały czas odradzał. Teraz nie jestem pewny. Babcia zniknęła. Teraz nie jestem pewny, ale chyba, chyba się go pozbyliśmy. Zaraz zobaczymy, czy tu wyskoczy. No nie powinien. Dobra, co jeszcze mamy? Tutaj. Tutaj. A... Dobra, dajmy... Ojejku, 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 ojejku. Chwila, mapa C. Tutaj jest kostnica, okej. Z tego, co warsztat jest jeszcze zamknięty, tak. Okej. I, i tutaj jest potrzebne główna sypialnia, pokój dziecięcy. Weźmy może, pójdźmy do tego pokoju dziecięcego, bo nie pamiętam dokładnie, co tam potrzebne było i czy potrzebny był klucz. Tutaj jest potrzebny klucz i to jest wąż, okej. Tutaj było potrzebne też wąż. To super. Czy to mi się pokaże? Jest pokazane. Okej, superancko. E, no dobra, czyli tak naprawdę aktualnie bez klucza węża kompletnie nic nie zrobię w domu. Bo nie mam do niczego już dostępu. Czyli jedyne co zostaje, no to wyjście na dwór. To jest chyba wyjście na dwór, nie jestem pewny. Bo to na mapie, na mapie... O kurde, o kurde. Dobra. Na mapie pokazuje, no to jakby to jakaś weranda była. Dobra. Dobra, czy jednak wyjście na dwór. Okej. Przejdźmy się może po tej werandzie. Tam chyba musimy iść, bo jest światełko pokazane, więc raczej tam będziemy musieli pójść. Ale tutaj też jest światełko i chciałbym sprawdzić. O, zioło. Dobra, super. <gasps> Proch. Super. Dobra. Szczerze, nie jestem pewny, czy, czy, czy chcę iść. Tam też jest światełko. Pójdźmy do tamtego światełka. Nie jestem pewny, czy chcę iść do tej...
Kurde. Eee, do tego kampera. Kampera? No do przyczepy kempingowej. No. Nie wygląda zbyt przyjemnie. Przyjemnie. No dobra. O kurde. A! Ej, to jest safe zone! Dobra. O kurde, nie chciałem tego. Otóż, przypadkiem. Myślałem, że to jest safe. Tu jest safe. Dobra, co to jest? To zdjęcie już widzieliśmy. Dla nich jest za późno. O, monety. Co to jest? A, ej, my tu za te monety możemy coś kupić. Mak, czy duży odrzut, duża siła. Kaseta, dobra, kasety chyba żadnej nie mamy. Lodóweczka, co w lodóweczce? Nic. Aha, twoja wina, D. Kobieta, coś tam, dobra, idź nie to. Dobra, a... O, tu też coś mamy. Dobra, co to jest? Sterydy na stałe zwiększają maksymalną ilość zdrowia. Ej, spoko. I co to jest? Stabilizator. Na stałe zwiększa szybkość przeładowania. Też spoko. Ej, szczerze, ile mam tych monet? Stanik? To może należeć do Zoe. <laughs> Tu jest safe, tu jest skrzynka. Ile ja tych monet mam? Cztery. Ej, weźmy sobie te monety, ja sobie te sterydy kupię. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Pistolet! A zepsuty. No dobra, mamy jeden pistolet. Ej, dajcie mi te sterydy, ja te sterydy chcę kupić. Aha, to tak działa, okej. Dobra. O nie! Przypadkiem do tego włożyłem. No dobra, to też jest spoko. No to i tak jeszcze potrzebuję. Dobra, e, sterydy. O nie, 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 nie tak. Dajcie mi to użyć. Boże, ta ręka strasznie wygląda. Dobra, i teraz mamy więcej zdrowia, tak? Super. Ten zepsuty pistolet włóżmy może tu. Ziółka też włóżmy. Eee, proch. Czy ja mogę z, z czymś to... Aha, nie, z tym nie, nie mogę łączyć. Proch se zostawmy, jakbyśmy coś trafili. E, I zapiszmy gierkę. Dobra.
Aha. Dobra. Uwaga.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
Udało ci się.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes, now listen carefully, Ethan. My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right, so where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
<sighs> I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Aha. Ha, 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 ha. Super. Super. Ale dobra, ludziska, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. E, nie jestem pewny, ile trwa, ale jakoś w miarę krótko. Choć był intensywny. Ze starym trzeba było się bić. E, więc e, całą resztę zrobimy w następnym odcinku. Będziemy kontynuować wątek. Tym razem chyba z matką będziemy się napierdzielać. Więc ja wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.